Nie zauważasz tego, ale pierwszy błąd nie jest jej, jest twój. To ta mikroskopijna granica, którą odpuszczasz, myśląc, że nie ma znaczenia. Tyle, że to właśnie w tym punkcie gra się odwraca. I zawsze przeciwko tobie. Czy zauważyłeś, że czasami toksyczny związek nie zaczyna się od krzyku, ale od westchnienia? To ta drobna rzecz, którą puszczasz płazem, bo myślisz, że nie warto się o to kłócić. I nie zauważając, zaczynasz połykać manipulację emocjonalną przebraną za „tylko żartowałam”. Tak rodzą się niewybaczalne zachowania, które jeśli pozwolisz na nie raz, wracają jako nawyk. A wszystko zamienia się w rodzaj emocjonalnego śladu, który wyczerpuje cię bardziej niż sobie wyobrażasz. Wiem, że na początku nawet nie kojarzysz tego z przemocą emocjonalną. Wydaje się to tylko złym dniem, żarcikiem, szczegółem, ale szczegół staje się wzorcem, a wzorzec staje się cyklem, a cykl staje się tym destrukcyjnym związkiem, z którego nie wiesz już, jak wyjść. Prawda jest taka, że to, co akceptujesz w milczeniu dzisiaj, staje się publicznym upokorzeniem jutro. I widziałem już wielu mężczyzn, którzy obudzili się zbyt późno. I co gorsza, wierząc, że wina i manipulacja były ich odpowiedzialnością. Zaczynasz tracić kawałki siebie, nie zauważając tego. Najpierw rezygnujesz z jednej granicy, potem z dwóch, potem ze swojej samooceny. A kiedy zdajesz sobie sprawę, już pytasz samego siebie, skąd wiedzieć, czy jestem zbyt tolerancyjny? Ta wątpliwość jest sygnałem tak wyraźnym, jak syrena karetki. Bo kiedy przebaczenie staje się autodestrukcją, nie ratujesz relacji, poświęcasz swój spokój. A spokój, mój przyjacielu, jest zbyt drogi. I nie myśl, że ma to związek tylko z niewiernością czy niewybaczalną zdradą. Często najpoważniejsza nie jest sama zdrada, ale szantaż emocjonalny, który następuje po niej. Przesadzasz. To nawet nie była zdrada. To była tylko wiadomość. Tego typu usprawiedliwienia są jednymi z największych oznak manipulatora, a im więcej tolerujesz, tym bardziej ona widzi, że może testować twoje granice bez realnych konsekwencji. I słuchaj, nikt ci tego nie mówi, ale tym, co niszczy mężczyznę, nie jest to, co zdarza się raz. To to, co się powtarza. To to uczucie ciągłego chodzenia na paluszkach, ciągłego strachu przed byciem uciążliwym, ciągłego unikania kolejnej dyskusji. To pochłania twoją energię, oddala cię od tego, kim jesteś, a nawet uniemożliwia dostrzeżenie, kiedy zakończyć związek, który jest już całkowicie poza kontrolą.
Ale to właśnie tutaj zaczyna się zmiana. Chcę, żebyś zrozumiał, kiedy ignorujesz jedną granicę, otwierasz drzwi dla wszystkich innych. I dlatego tak wielu mężczyzn utyka w toksycznych wzorcach w związku, nie zauważając, że stracili własne centrum. Ale wciąż jest czas, by je odzyskać. A kiedy dostrzegasz pierwszy sygnał braku równowagi, wszystko staje się jaśniejsze, nawet jeśli jeszcze nie potrafisz przyznać tego sam przed sobą. Kiedy mężczyzna oddaje się naprawdę, zazwyczaj wierzy, że obecność rozwiązuje wszystko. I to tutaj psychologia kobieca prowadzi cichą grę. Ona zauważa twój wysiłek, oczywiście, że zauważa, ale przyzwyczaja się tak szybko, że nawet nie zauważasz, kiedy przestałeś być priorytetem, a stałeś się planem B. To klasyk. Ty przenosisz góry, a ona unosi brew. A ty w emocjonalnej niewinności myślisz, że wszystko w porządku, że to tylko faza. Ale fazy stają się wzorcami, a wzorce stają się alarmami. Wzajemność znika powoli, jak światło, które gaśnie, niepostrzeżenie dla nikogo. Wysyłasz wiadomość z intencją, ona odpowiada kropkami. Ty planujesz, ona odwołuje, ty jesteś obecny, ona znika. I co ciekawe, im więcej dajesz, tym bardziej ona rozumie, że może dawać mniej. Dynamika bardzo powszechna w psychologii kobiecej, gdy dostrzega ona przewagę emocjonalną. Tyle, że ty ze strachu przed stratą akceptujesz minimum. A kiedy akceptujesz minimum, zaczynasz otrzymywać jeszcze mniej. Ten brak równowagi cię wyczerpuje, ale próbujesz go usprawiedliwić. Mówisz sobie, że to bieganina, stres, zły moment. Męski umysł ma tę manię racjonalizowania tego, co boli, jakby logika leczyła nieobecność. Tyle, że nieobecność ma inne imię, brak zainteresowania. A w głębi duszy to czujesz, to ukłucie w piersi, to milczenie w duszy, ten dyskomfort, który próbujesz zamieść pod dywan emocjonalny. Ale prawda jest prosta, jeśli tylko jedna strona podlewa, roślina umiera. A kiedy nalegasz zbyt mocno, ona to zauważa. A kiedy zauważa, wykorzystuje, często bez złośliwości, po prostu podążając za naturalną dynamiką kogoś, kto otrzymuje bez wysiłku. Psychologia kobieca reaguje na to, co tolerujesz. Jeśli tolerujesz mało, ona daje ci dużo. Jeśli tolerujesz wszystko, ona daje ci prawie nic. To okrutny paradoks, ale prawdziwy. I ustępujesz miejsca, ustępujesz czasu, ustępujesz energii, aż zdajesz sobie sprawę, że ustąpiłeś samego siebie. Najniebezpieczniej jest wtedy, gdy zaczynasz normalizować brak równowagi. Kiedy zaczynasz uważać cierpienie za piękne, naleganie za romantyczne, a unieważnianie siebie za dojrzałe. Umysł tworzy dziwną pętlę, w której mylisz upór z miłością, cierpliwość z uległością, lojalność z zależnością.
A im bardziej próbujesz zrekompensować to, czego ona ci nie daje, tym bardziej ona rozumie, że jesteś tam gwarantowany i przestaje się starać. I to w tym punkcie gra się zmienia, nie dlatego, że ona decyduje, no ale dlatego, że ty w końcu zauważasz. Brak wzajemności to nie szczegół, to ostrzeżenie. A kiedy odczytujesz to ostrzeżenie jasno, bez fantazji, bez wymówek, coś w tobie się budzi. Ta jasność umysłu jest początkiem czegoś znacznie większego, bo kiedy rozumiesz ten pierwszy sygnał, zaczynasz widzieć inne wzorce, które pojawiają się zaraz potem i są jeszcze bardziej odkrywcze. Kiedy kobieta zauważa, że akceptujesz wszystko, nie staje się złoczyńcą, staje się człowiekiem. Psychologia kobieca bardzo mocno pracuje z granicami, nawet gdy ona się do tego nie przyznaje. A kiedy te granice się nie pojawiają, zaczyna szturchać, by zobaczyć, jak daleko może się posunąć. To ten złośliwy komentarz, by zmierzyć twoją reakcję. To spóźnienie bez powodu, tylko po to, by zaobserwować, czy będziesz narzekać. A kiedy przełykasz to na sucho za każdym razem, ona odbiera błędną wiadomość. Prawda jest prosta, to co nie ma bariery, wylewa się. I ona testuje właśnie dlatego, by odkryć, czy masz strukturę, czy rozsypujesz się przy pierwszym sygnale dyskomfortu. To prawie automatyczne, instynktowne, jakby jej umysł szukał emocjonalnego punktu odniesienia. Jeśli nie zajmujesz stanowiska, stajesz się zbyt miękkim gruntem, a miękki grunt niczego nie utrzyma. Ani szacunku, ani podziwu, ani równowagi. Te testy pojawiają się w szczegółach. Rzuca prowokacyjny komentarz tylko po to, by zobaczyć, czy zareagujesz dojrzałością, czy niepewnością. Odwołuje w ostatniej chwili, by sprawdzić, czy wpadniesz w rozpacz. Rzuca pomyślę, by zobaczyć, czy twoja samoocena zadrży. Nie chodzi o złośliwość, chodzi o percepcję. Kobieta obserwuje wszystko i obserwuje szybko. A kiedy zauważa, że jesteś zawsze dostępny, nawet gdy ona nie jest, gra się zmienia. I problemem nie jest sam test, problemem jest to, że nie odpowiadasz swoją wartością. Kiedy akceptujesz grubiaństwo z uśmiechem, ona myśli, on to znosi. Kiedy tolerujesz przesadną zazdrość, ona myśli, on jest zależny. Kiedy połykasz obojętność, ona myśli, on nigdzie nie pójdzie. Psychologia kobieca działa tak. Szacunek rodzi się z granicy, a nie z uległości. Tyle, że ty próbujesz być wyrozumiały i kończysz jako niewidzialny. I tu pojawia się najdelikatniejszy punkt. Szacunek nie kończy się nagle. On topnieje. Najpierw ona mówi w inny sposób, potem zaczyna ci częściej przerywać. Potem twoje uczucia stają się ostatnim priorytetem.
A kiedy w końcu zauważasz, jesteś już w środku dynamiki, w której ona testuje, a ty udowadniasz, udowadniasz cierpliwość, udowadniasz miłość, udowadniasz, że zniesiesz wszystko. Ale nikt nie podziwia tego, kto znosi wszystko, tylko tego, kto potrafi powiedzieć dość. Ten moment jest kluczowy, ponieważ ujawnia coś, co mężczyźni ignorują. Kiedy ona testuje, to nie po to, by cię zniszczyć, to po to, by zobaczyć, kim naprawdę jesteś. A kiedy zajmujesz stanowisko ze spokojem, jasnością i poczuciem własnej wartości, szacunek wraca na właściwe miejsce. Ale kiedy pozwalasz tym testom stać się rutyną, zaczynają pojawiać się inne postawy. A niektóre z nich są jeszcze bardziej subtelne, niż sobie wyobrażasz. Są chwile, gdy wydaje się, że pchasz zepsuty samochód pod górę, podczas gdy ona siedzi na miejscu pasażera, bawiąc się telefonem. Próbujesz rozmawiać, próbujesz zrozumieć, próbujesz naprawić. Ona odpowiada tym słynnym „taka już jestem” i wraca do rutyny. A im bardziej próbujesz, tym bardziej ona widzi, że dźwigasz ten ciężar sam. Psychologia kobieca szybko wyłapuje, gdy mężczyzna jest w trybie wybawiciela i nie zauważając, zaczyna się relaksować za bardzo. Ten nadmiar wysiłku tworzy niebezpieczną dynamikę. Ona przestaje wnosić wkład, bo wie, że ty wszystko rekompensujesz. Jeśli ona znika, ty szukasz. Jeśli ona stygnie, ty podgrzewasz. Jeśli ona się cofa, ty napierasz. Gotowe. Nierównowaga emocjonalna jest ustawiona. To nie tak, że ona jest obojętna, to ty stałeś się zbyt przewidywalny, a wszystko, co gwarantowane, staje się tłem, a nie priorytetem. Cierpliwość staje się przyzwoleniem, a troska darmowym nawykiem. I wtedy wpadasz w mentalną pętlę, która niszczy każdego mężczyznę. Jeśli zrobię tylko trochę więcej, ona się poprawi. Jeśli będę bardziej wyrozumiały, ona wróci. Jeśli pokażę moją wartość, ona ją doceni. Tyle, że związek to nie test wytrzymałości emocjonalnej. Kiedy tylko jedna strona dźwiga, druga przestaje iść. Ona zauważa, że akceptujesz emocjonalne okruchy i niechcący zaczyna oferować dokładnie to – okruchy. Tak rodzi się ciche zużycie. Wysilasz się, by rozweselić kogoś, kto nie chce się ruszyć. Próbujesz rozpalić coś, czego ona nawet nie próbuje gasić. I oczywiście, im więcej robisz, tym bardziej ona to normalizuje. To jak ten przyjaciel, którego zawsze podwozisz, na początku dziękują, potem staje się to obowiązkiem, a na końcu narzekają, jeśli spóźnisz się pięć minut. Ludzkie zachowanie działa w ten sposób. To, co ciągłe, staje się niewidzialne. Z czasem zaczynasz czuć, że niesiesz związek na rękach. I to nie tylko ciężar emocjonalny, to obciążenie mentalne, oczekiwanie, lęk, nadzieja.
Ona, z drugiej strony, przyzwyczaja się do twojego stałego oddania, jakby to była naturalna część krajobrazu. A kiedy kobieta wchodzi w ten wygodny tryb, to nie jest romantyczny komfort, to psychologiczne wygodnictwo. Różnica jest subtelna, ale wpływ ogromny. A to przyzwyczajenie otwiera drogę dla jeszcze bardziej zdradliwego wzorca, takiego, w którym ona nie tylko przestaje wnosić wkład, ale zaczyna testować, jak daleko się posuniesz, by utrzymać coś, co tylko ty podtrzymujesz. A kiedy ten wzorzec się pojawia, relacja przestaje być partnerstwem, a staje się emocjonalnym przetrwaniem przebranym za miłość. Problem zaczyna się, gdy myślisz, że akceptowanie tego, co cię rani, jest dowodem miłości. Znasz tę podstępną myśl, ach, to tylko taka jej faza, przejdzie. No właśnie, ona więzi cię w cyklu emocjonalnym, który wysysa twoją energię. Psychologia kobieca zauważa, kiedy mężczyzna obniża własne standardy, nie z dojrzałości, ale ze strachu. A strach jest największym wrogiem szacunku. Kiedy stajesz się zbyt elastyczny, ona rozumie, że może pójść dalej. Myśl lepsze to niż ją stracić, wydaje się niewinna, ale demontuje twoją wewnętrzną strukturę. To jak instalowanie emocjonalnego wirusa, który po cichu trawi twoją pewność siebie. Zmieniasz swoje zachowanie, by unikać konfliktów, połykasz sytuacje, które cię ranią i zaczynasz usprawiedliwiać wszystko tym, ona taka jest. To nie jest dojrzałość, to źle ukierunkowana autoprzetrwalność i nikt nie szanuje kogoś, kto kurczy się, by zmieścić się w okruchach. Z czasem zaczynasz myśleć, że zasługujesz na mało. To najniebezpieczniejszy punkt. Tracisz odniesienie do tego, co zdrowe i zaczynasz akceptować postawy, które w każdym innym kontekście byłyby absurdalne. To jak przebywanie zbyt długo w ciemnym pokoju. Kiedy ktoś zapala światło, oczy cię pieką, a kiedy ktoś traktuje cię dobrze, twój umysł uważa to za dziwne. Zależność emocjonalna zniekształca twój radar uczuciowy i wszystko miesza. Najgorsze jest to, że ta przesadna tolerancja zmienia cię w zbyt przewidywalnego mężczyznę, a przewidywalność w kobiecej dynamice psychologicznej zamienia się w nudę emocjonalną. Kobieta nie musi nic mówić. Demonstruje to zachowaniem. Mniej wysiłku, mniej czułości, mniej zainteresowania. Tyle, że zamiast zauważyć sygnał, ty próbujesz zrównoważyć to jeszcze trochę bardziej. I wtedy ona zauważa, że jesteś uwięziony i relaksuje się jeszcze bardziej. Ten proces okrada cię z tożsamości. Zaczynasz żyć w funkcji jej, jej emocji, jej nastroju, jej chaosu. Cały mężczyzna staje się połówką. Stanowczy mężczyzna staje się zbyt plastyczny. Pewny siebie mężczyzna staje się facetem, który prosi o pozwolenie emocjonalne na istnienie w związku, a nic nie zabija pociągu bardziej niż to odwrócenie ról.
Kiedy się umniejszasz, więź przestaje być miłością, a staje się zależnością. I to właśnie w tej fazie pojawia się wzorzec, którego wielu nie zauważa. Kiedy mężczyzna zaczyna się formować, by nie stracić kogoś, ta osoba już dawno przestała go cenić. A ten brak równowagi emocjonalnej otwiera drogę dla jeszcze bardziej korozyjnych zachowań, które nadchodzą później, dokładnie tych, które definiują początek końca każdej relacji. Dzień, w którym stawiasz jasną granicę, gra się odwraca, to nie magia, to psychologia. Kobieta, która myślała, że łykniesz wszystko, nagle widzi innego mężczyznę, bardziej stanowczego, bardziej wycentrowanego. I o dziwo ten ruch wpływa na nią w sposób, w jaki twoje dawne próby nigdy nie wpływały. Granica to urok emocjonalny, choć nikt nie mówi o tym głośno. Kiedy rzucasz to klasyczne nie akceptuję tego, dynamika zmienia się w jednej chwili. W końcu wychodzisz z trybu dywanika emocjonalnego i wracasz do zajmowania swojej przestrzeni jako mężczyzna. Nie musisz krzyczeć, nie musisz dramatyzować, musisz tylko być stanowczy. A stanowczość to język, który kobieca strona instynktowna rozumie szybko. To tak, jakby pomyślała, oho, obudził się. Najciekawsze jest to, że kiedy zajmujesz stanowisko, ona czuje coś, czego nie czuła od dawna. Szacunek. A szacunek jest paliwem dojrzałego przyciągania. Nie chodzi o bycie twardziela czy robienie scen, chodzi o jasne określenie, co tolerujesz, a czego nie. Psychologia kobieca reaguje na granice tak samo, jak reaguje na bezpieczeństwo. Natychmiastową uwagą. I wtedy pojawia się ten efekt, który zaskakuje wielu mężczyzn. Ona zaczyna cię obserwować. Obserwuje twój ton, twoją postawę, twój spokój. Obserwuje, czy ta granica jest prawdziwa, czy to tylko gadanie. A kiedy zauważa, że jesteś spójny, postawa i słowo w tym samym miejscu, dostosowuje zachowanie. Nie z obowiązku, ale dlatego, że stabilność emocjonalna przyciąga bardziej niż jakakolwiek piękna deklaracja. Nawet jeśli związek nie przetrwa, nie przegrywasz, bo w tej chwili odnajdujesz siebie. Zdajesz sobie sprawę, że nie musiałeś okaleczać się emocjonalnie, by kogoś utrzymać, że twoja energia jest warta znacznie więcej niż okruchy uwagi, że granica, którą stawiasz drugiemu, jest w rzeczywistości granicą, którą stawiasz sobie, by nigdy więcej się nie porzucić. I to dokładnie z tego punktu, z tego wewnętrznego odzyskania, rodzi się kolejny naturalny ruch. Kiedy zajmujesz stanowisko, dynamika się zmienia, ale zmienia się też twoje spojrzenie. Zaczynasz dostrzegać wzorce, które wcześniej umykały twojej uwadze, a ta percepcja otwiera nową fazę, w której kobieta nie ocenia cię już tylko po tym, co oferujesz, ale po mężczyźnie, którym znowu się stałeś. Kiedy w końcu zajmujesz stanowisko, dzieje się coś ciekawego. Zmienia się energia.
Nagle ta kobieta, która traktowała cię jak opcję, zaczyna zauważać, że nie jesteś już tym facetem, który akceptuje wszystko. Psychologia kobieca reaguje szybko na szacunek do samego siebie, to niemal instynktowne. A ty czujesz nowy spokój, bo zdajesz sobie sprawę, że nie musisz walczyć o uwagę, musisz tylko zachować swoją integralność. Stawianie granic wysyła cichą, ale potężną wiadomość. Szanuję siebie. A to, mój przyjacielu, jest bardziej atrakcyjne niż jakiekolwiek wyuczone zdanie. Stabilność emocjonalna to nie bycie zen przez cały czas. To wiedza, kiedy wziąć głęboki oddech, kiedy mówić, a kiedy po prostu odejść od stołu. To rodzaj postawy, który oddziela dojrzałe kobiety od kobiet, które żyją chaosem. Jasność wartości jest jedną z rzeczy, które najbardziej imponują kobiecie, a jednocześnie tym, co najbardziej przeraża kogoś, kto chciał cię zmanipulować. Zauważ, kiedy mówisz „to mi nie pasuje”, intencje osoby obok ciebie ujawniają się szybko. Dobre relacje się wzmacniają. Toksyczne dają oznaki emocjonalnego porzucenia, bo straciły kontrolę nad grą. A najbardziej interesujące jest to, jak prawdziwa miłość własna zmienia twoje wybory. Przestajesz gonić za kimś, kto zawsze oferował ci wymówki i dawkowaną uwagę. Zaczynasz inwestować czas w kogoś, kto wnosi wartość, wspiera, uczestniczy. To jak porządkowanie półki. Wszystko, co było nie na miejscu, teraz ma sens. A to, co nic nie warte, spada samo. To, co cię ceni, zbliża się naturalnie. Nie musisz prosić, wymagać, pisać elaboratów. Osoba, która widzi twoją wartość, reaguje na nią. Natomiast ci, którzy cię wykorzystywali, którzy żyli twoją energią, którzy pojawiali się tylko wtedy, gdy potrzebowali, znikają. A ty zdajesz sobie sprawę z niemal fizyczną ulgą, że utrata tego typu relacji to nie porażka, to emocjonalne wyzwolenie. A kiedy doświadczasz tego poczucia wolności, ostatecznego oddzielenia tych, którzy na ciebie zasługują, od tych, którzy cię tylko drenowali, wewnątrz ciebie zaczyna dziać się coś większego. Jaśniejsza wizja ceny twojego spokoju. Bo w końcu zdajesz sobie sprawę, że zachowanie godności zawsze kosztuje mniej niż zatracenie się w próbie ratowania tego, co nigdy nie było odwzajemnione. A to postrzeganie otwiera przestrzeń dla wniosku, który zmienia wszystko. Jeśli ta treść otwiera twoją wizję i pomaga ci rozwinąć solidniejszą męską postawę, zrób tak, zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie przegapisz żadnego z kolejnych filmów, a każdy z nich pomoże ci wejść na wyższy poziom jako mężczyzna. I zostaw już lajka, bo to pokazuje, że tego typu treści naprawdę robią dla ciebie różnicę. Kiedy w końcu rozumiesz, że to, co akceptujesz, kształtuje twoje życie, wszystko staje się jaśniejsze. Spokój to nie luksus, to podstawowa potrzeba, jak woda i powietrze.
A ciekawe jest to, że brakuje go tylko wtedy, gdy pozwalasz na zachowania, które drenują twoją energię emocjonalną. Psychologia kobieca zostawia wskazówki przez cały czas, ale widzisz je dopiero wtedy, gdy przestajesz ignorować samego siebie. Jeśli tolerujesz brak szacunku, nie zamienia się on w czułość, zamienia się w rutynę. To jak zostawienie otwartych drzwi i oczekiwanie, że wiatr nie wejdzie. Wchodzi, robi bałagan, a potem jeszcze obwinia cię za szkody. Dlatego kiedy mówisz dość, to nie dramat, to emocjonalne przetrwanie. A kto naprawdę cię kocha, rozumie te granice bez potrzeby instrukcji. Zajmowanie stanowiska to nie bycie sztywnym, to bycie sprawiedliwym wobec siebie. To spojrzenie na siebie i pomyślenie, czy zaakceptowałbym to od samego siebie? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to masz swój termometr. Czasami wystarczy skorygować drobne postawy, przestać odpowiadać natychmiast, nauczyć się oddychać przed reakcją, stworzyć nawyk wzmacniający samoocenę, jak trening czy nauka czegoś nowego. Nigdy nie bój się stracić kogoś, kto nie boi się stracić ciebie. To zdanie boli, bo wiele ujawnia. Nie możesz być jedynym trzymającym związek końcami palców. Jeśli ta osoba naprawdę chce zostać, uczestniczy, inwestuje, stara się. A jeśli nic nie robi, znasz już odpowiedź. Nieobecność to też postawa, związki to wymiana, nie ołtarz, na którym poświęcasz swój spokój, by utrzymać kogoś w komforcie. Kiedy to zauważasz, unikasz wpadania w gry emocjonalnej manipulacji, zawoalowanego szantażu czy tego kocham cię, ale które służy tylko temu, by trzymać cię w uwięzi. Zdrowa relacja nie gra strachem, gra prawdą. I na koniec, kiedy cena emocjonalna staje się zbyt wysoka, to nie miłość tracisz, tracisz siebie. A odzyskanie tego, kim byłeś, jest zawsze droższe niż utrzymanie granic od samego początku. Dlatego wybór własnego spokoju jest w rzeczywistości wyborem całego życia. Wyborem, który zaczyna się teraz, w ciszy twojej świadomości, przygotowując cię na coś jeszcze większego, co nadchodzi.